I zapraszamy, proszę Państwa, reprezentanta zespołu Gajkowianie. Ale się tulą, proszę Państwa. A mówiliśmy, sąsiedzi oczywiście. Mówiliśmy wczoraj o tym, że się tutaj do siebie tulimy.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w tym chwili razem z panem marszałkiem Włodzimierzem Chleboszem wręczymy listy gratulacyjne pani Halinie Popiołek i panu Januszowi Cedro, które zostały podpisane przez marszałka województwa dolnośląskiego pana Rafała Jurkowlańca. Listy z okazji z najserdeczniejszymi gratulacjami i podziękowaniami za wkład pracy w organizację przedsięwzięć oraz propagowanie i rozpowszechnianie polskiej tradycji poprzez organizację cyklicznego festynu Sami Swoi w Dobrzykowicach. Dziękujemy bardzo za tą inicjatywę i prosimy listy dla ich rodziny.